W ogóle uczymy się, czym jest obrona cywilna. Widzimy, jak no, chociażby ten kataklizm, który był ostatnio, powódź, no to wszystko, co się działo wokół, można by nazwać elementami obrony cywilnej. Tą strategię zmieniamy, bo musimy dostosować się do zmieniającego się świata i tak wszystko się zmienia. My też musimy zmieniać swoje priorytety. Jeżeli oceniamy sytuację światową jako niebezpieczną, musimy się na to szykować i temu mają służyć też rozmowy przy zmianie naszej strategii województwa. Też będziemy jako województwo organizować na Stadionie Śląskim, jeżeli się nie mylę, 6 listopada.
6 listopada, tak jest.
Tak, duże spotkanie. Będziemy zapraszać wszystkich, których ten temat bezpieczeństwa obrony cywilnej interesuje. Myślę, że będą bardzo ciekawi prelegenci. Jeżeli zdecydujemy się, że szykujemy się na jakieś konflikty zbrojne ewentualnie, albo żeby w ogóle konflikt nie był, to trzeba się zbroić, tak? No to musimy mieć chociażby amunicję. Robimy też zakupy jako państwo, kupujemy czołgi, sprzęt, dozbrajamy armię, no to trzeba o tym mówić. Na pewno musimy mieć pewność, że systemy alarmowe działają, a ludzie wiedzą, co te sygnały oznaczają. A na koniec musimy wiedzieć, gdzie się znaleźć, a nie wiemy, tak? Co robić, jak się zachować i o tym wszystkim musimy w Polsce naprawdę poważnie rozmawiać.